O, o rany, serio. O Boże, to jest tak strasznie! Trochę strasznie, faktycznie.
Oh my god.
Boję się karaluchów!
No!
Pora zbudować nasze wymarzone łóżka z domkami pod nimi. Ja chcę o takie. O rety, ta jasność może oślepić.
No.
Moje łóżko będzie ciemne i złowieszcze.
Oh no!
Aż dostałam gęsiej skórki. Czas zamówić wszystko, czego potrzebujemy. Hurra! Dzień dobry. Witamy. Proszę wchodzić.
Come on!
Czekałam na was. Wielkie dzięki. Świetna robota, chłopaki. Spójrz na to, Wednesday. Ale pięknie.
Uh-huh.
Wszystko mi się podoba. Te kolory i te ozdoby. I jest tu moja rybka.
Bye bye.
Wielkie dzięki, chłopaki. Do widzenia. Chodź, Wednesday. Przyjrzyj się bliżej. To prawdziwy raj. Ja też muszę brać się do roboty. E, co ona kombinuje? Podzielimy pokój na pół. To jest moja część, a to twoja. Rączko, przynieś mi tu pudełko. Zbudujemy najciemniejszy i najbardziej złowieszczy dom pod łóżkiem, jaki kiedykolwiek widziałeś.
Hmm.
Ta deska jest słaba. Ta jest taka sobie.
Oh.
O, znalazłam to, czego potrzebuję.
Okay.
What? Wow!
Interesting.
Ona ma zamiar zrobić to wszystko sama? Jak ci się podoba ta deska, Rączko? Masz rację. Weźmiemy jeszcze jedną. Trzeba jeszcze tylko wkręcić gwoździe i łóżko będzie gotowe. Dziękuję. Czas powiesić zasłony. To mi się na pewno przyda. Nie chcę, żeby ktokolwiek mi przeszkadzał w moich rytuałach pod łóżkiem. Ta niebieska ściana przyprawia mnie o mdłości. Muszę ją zakleić specjalnym papierem. W ciemności będzie wyglądać przerażająco. Hmm. Od razu lepiej.
O! Chwileczkę. Mamy trochę waty. Przykleję ją i zrobię z niej chmury. A raczej czarne chmury.
Hey!
Tak, wiem. To genialny pomysł. O, taka pogoda inspiruje mnie do tworzenia arcydzieł. Cudownie. O, jakie to straszne! Dobra, teraz zajmiemy się detalami. Moje magiczne księgi i amulety i huśtawka z wielkim łańcuchem. Hurra! Mój super zestaw imprezowy w końcu dotarł! Kula dyskotekowa i lampki! Już nie mogę się doczekać, aż zaproszę wszystkich na imprezę! Myślę, że będzie naprawdę super! O tak! Hejka, kochane! Urządzam dziś imprezkę! Przychodźcie na dziewiętnastą! O, już przyszły! Jak wam się podoba mój domek pod łóżkiem? Zrobimy sobie selfie? Ha! Wow! Dajmy czadu! Ale zabawa! Super! Zaraz. Co to za dziwne dźwięki dochodzą spod łóżka Wednesday? Brzmi przerażająco. Musimy to sprawdzić. O matko! Wednesday? Czy wszystko w porządku? Aaa! Ratuj się kto może! To duch! Już sobie poszedł! La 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 la! Uuu. Co to za hałas? Mm, Wednesday!
What?
Znowu rzępoli na tej wiolonczeli. Pora na małe karaoke. Ha! Lecimy! La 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 la! Uuu, uuu.
Hmm.
O, Enid dobrze się bawi.
Duh.
A co powie na to? O rany! Co się dzieje? Boję się! Pora trochę potańczyć.
Oh.
O Jezu, Wednesday! Lubi się popisywać. O co chodzi? Kto włączył światło? Ja! Już wystarczy! Rączko, zajmij się tym.
What?
Nie ma mowy! Jestem temu przeciwna!
A! O! Biedactwo! Zrobił sobie krzywdę? Utopił się! Nic mu nie jest.
Oh my God.
Prawda, rączko? Widzisz. O, cieszę się. Wow! Ułożyłam kostkę Rubika! Super! A teraz jestem głodna. Muszę zamówić jakieś jedzenie. Hmm, świetnie. Wow! Przywieźli! Już idę. Dzień dobry.
Hello.
Proszę wnieść lodówkę do środka. To mój domek pod łóżkiem. Możesz ją tu zostawić. Dziękuję.
Goodbye.
Do widzenia. Tak, otwieramy. Wow! Jak dużo różnych smakołyków.
Nice.
Urządzę sobie prawdziwą ucztę. Mm, uwielbiam te żelki. Są takie pyszne.
Hmm.
Ja też jestem głodna.
Hey!
Rączko, gdzie jest moja szklanka krwi? Y, mam na myśli sok pomidorowy. Dzięki, jestem taka spragniona.
Yum, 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 yum.
Tak lepiej. O, jak mogłam zapomnieć o żelkowych oczach. Dobra robota, rączko. Przypomniałaś mi o nich w samą porę.
Hey!
Enid, masz może parę oczu? Bo moje wypadły. Hm, tylko żartuję. Nie żartuj tak więcej! Przestraszyłaś mnie! Hmm. Zaraz pomaluję sobie usta. Świetnie. O, rączka przyszła do mnie, żeby sobie pojeździć. Nie martw się, stary. Każdy czasem pada. No co ty, dasz radę. Muszę skończyć rozdział mojej książki. W czarnym, czarnym domu, w czarnym, czarnym pokoju siedział... Rączko, nie przeszkadzaj mi. O, chcesz, żebym się z tobą pobawiła? Jestem zajęta. Pobaw się z Enid. Super. O, cześć, Rączko. O, Rączko, przestań! O! Co on wyprawia? Ani sekundy spokoju. Musi się uspokoić w klatce. Przestań wszystkim przeszkadzać. Posiedź w klatce i zastanów się nad swoim zachowaniem. O, biedactwo! Nie zamykaj go w klatce! To okrutne! Wednesday, wypuść go, proszę! Jesteś wolny, rączko! Nie martw się! Możesz mnie odwiedzić innym razem. Dziękuję, Wednesday! Jesteś taka dobra!